Witajcie kochani, Tomek z tej strony. Chciałbym dzisiaj powiedzieć ósmą lekcję na temat Poznaj swojego wroga. Będzie to talizmany, amulety, święte miejsca i tym podobne. Więc jeśli nie widziałeś wcześniejszych części, to zachęcam od początku, ponieważ to już jest część ósma. Więc idziemy od razu z tematem. Po pierwsze, talizman <clears throat> pochodzi od perskiego słowa talisman, tilisman, czyli jest to przedmiot, który zapewnia szczęście, powodzenie i gwarantuje, że nasze plany się spełnią. Czyli to jest w ogóle znaczenie słowa talizman, bo ten właśnie talizman zapewnia nam opiekę, to jest bardzo ważne, dobrych duchów albo też talizman, który zapewnia opiekę Boga. Amulet, z łaciny amuletum, jest to przedmiot, który ma posiadać znaczenie magiczne, ma posiadać moc zabezpieczającą przed niebezpieczeństwem. Czyli widzimy, że talizman ma jakby gwarantować nam jakąś drogę do czegoś, że nasze plany się spełnią, jakąś boską opatrzność, a amulet ma ochraniać przed niebezpieczeństwem. Jakby ja to wsadzam wszystko w jeden wór. Talizman, amulet. <clears throat> I zobaczmy sobie, że talizman, amulet to jest po prostu, ogólnie działa to tak, że nasza koncentracja nie jest już na Bogu, który mieszka w nas, jak jestem nowonarodzony, jest na rzeczy zewnętrznej. A zatem wszystkie rzeczy zewnętrzne, które mnie ochraniają, są talizmanem albo amuletem. Rozumiesz? A zatem jest to bałwochwalstwo. Biblia bardzo jasno mówi nam, że poleganie na czymkolwiek innym niż na samym Bogu jest bałwochwalstwem. Dlatego to się nazywa bałwochwalstwo, bo jest to w miejsce Boga. Rozumiesz, to jest bałwan, czyli jakiś przedmiot w miejsce Boga, czyli on zastępuje miejsce Boga. I teraz musisz zweryfikować swoje życie, czy czasem nie masz w domu amuletów i talizmanów. Ja wiem, że jakby to się często kojarzy tylko z jakimiś, nie wiem, czterolistnymi koniczynami, chociaż nawet nie każdemu, może piersi Atlantów, jakieś te krucyfiksy, jakieś pentagramy, pentagramy, ale to nie tylko to. Bo to tak naprawdę jest tego wiele. Jest to wszystko, co w Twoim sercu ustanowiłeś sobie jako rzecz, która coś dla Ciebie ma zrobić. Często nie musi to być nawet jakaś konkretna rzecz, rozumiecie? Ja na przykład jak byłem młody, to dotykałem jedną groszówkę, żeby miała mi przynieść szczęście i później do tyłu nią sobie rzucałem, tak? Albo plułem przez ramię Tak, żeby pecha nie było, tak? Więc tu chodzi o te wszystkie rzeczy, które sobie ustanawiasz w sercu, które mają dać ci coś, a nie jest to Bóg sam w sobie. Tak wielu ludzi, szczególnie w religii rzymskokatolickiej czy protestanckiej, w ogóle nie mają jakby świadomości tego, co tak naprawdę robią. Ja, kiedy byłem rzymskim katolikiem, cały czas byłem w okultyzmie, nie? <laughs> Bo to są wszystkie te rzeczy. Na przykład czterolistne koniczyny, na przykład pierścień Atlantów, magiczny pierścień, który coś ci daje. Ja miałem pierścień Atlantów, pamiętam, i on musi być jakoś tam dobrze mieć, on żeby ochraniać, musi mieć jakąś tam dobrą odległość. Później miałem też na szyi miałem pentagram, żeby mnie jakąś przepływ mocy dawał, magiczne kamienie, widzisz, tę jednogroszówkę trzymasz w kieszeni, żeby ci szczęście przynosiło. Pamiętam, jako dziecko szukałem czterolistnej koniczyny, aż znalazłem to w portfelu. Miałem kilka lat, miałem czterolistną koniczynę, żeby dawała mi więcej kasy. I widzisz, ale dalej, nie? Na przykład masz świętego Krzysztofa w samochodzie, nie? Krzysiu, Krzysiu! Święty Krzysztof nie jest winny. Winne jest religijne nauczanie, które dopuszcza właśnie amulet. No bo to jest nic innego jak amulet, tak? Katolicyzm wymyślił amulety, po prostu. Katolicyzm, kiedy wszedł na tereny pogańskie, gdzie była właśnie fortuna, czterolistna koniczyna i tak dalej, to oni zamiast się kłócić z nimi, wymyślili swoje rzeczy, które dają sukces i powodzenie. A nie polega się wtedy na Bogu samym, tylko na tej rzeczy, tak? Że masz tą rzecz, jakiś tam skalpreżyk, jakieś coś, to się jakoś nazywa, tak? I wtedy to coś nosisz, tak? Podkowa, fortuna, kości świętych, wszystkie relikwie, krzyż z Jezusem. Zobacz sobie, że wielu ludzi, którzy noszą krzyże, to czują się ochronieni. Ściągniesz jakiś medalion, cokolwiek z siebie i nagle czujesz, jakby ci, to teraz czy jest ze mną Bóg? Widzisz? To jest bałwan. Bałwan jest w twoim sercu, jeżeli tak się czujesz. I to może być, to nie chodzi tylko o ten krzyżyk, tu chodzi o serce, które woła do tego, żeby coś mieć na sobie do ochrony. To już widzimy w Izraelu, kiedy Mojżesz wyprowadzał ludzi z Egiptu, pamiętacie? I wtedy on poszedł na 40 dni, by pościć. I pamiętacie, co się stało? Bóg, którego nikt nigdy nie widział, ich wyciąga przez Mojżesza. Mojżesz idzie na górę się modlić i pościć, żeby wziąć objawienie od Boga, co dalej, a ci od razu robią sobie złotego cielca i ulewają go właśnie ze złota, z kolczyków, które mają i co robią? Czczą go jako Boga, który ich wyprowadził z Egiptu. Czyli nie czczą go jako bałwana pogańskiego, tylko czczą go jako Jahwe, Boga, który ich wyprowadził.
A Bóg mówi co? Zniszczę ten naród i uczynię nowy z ciebie, Mojżeszu. A Mojżesz mówi, nie, nie, broń cię, Panie Boże, nie rób tego, tak? I tam wyprosił, wybłagał. Rozumiesz to, powagę sytuacji? Więc tu nie chodzi tylko o to, czy to są pogańskie amulety jakichś innych bożków, jak Fortuna czy listna koniczyna, tylko także krzyż z Jezusem. No po co ci krzyż z Jezusem? Przecież po pierwsze Jezus nie umarł na krzyżu, znaczy po pierwsze Jezus nie że nie umarł, tylko On dalej tam nie wisi. Jezus umarł na krzyżu i zmartwychwstał, ale On tam nie wisi. Więc religia będzie kultywowała śmierć. Jezus wisi na tym krzyżu, tak? To tak jakby Jezus umarł na krześle elektrycznym i teraz sobie Jezusa na krześle elektrycznym będę wieszał. Co to jest? Ja na przykład mogę mieć krzyżyk sam w sobie, ale właśnie nigdy nie zrobię w moim sercu medalionu z niego, czyli coś, co mnie ochrania. Mogę go ściągnąć, mogę go to, więc zbadaj swoje najpierw serce, czy nie jesteś pod wpływem tej siły demonicznej, która po prostu boi się, widzisz, bo to jest wszystko strach i musi mieć coś. Wiele religii ma właśnie kamienie szczęścia, a później ma w domu poustawiane różnego rodzaju, wiecie, wróżki mają jajka, tak, które się ustawia w rogach. Wiesz, to jest tak wiele talizmanów, amuletów, że no bardzo szeroki temat, tak? Można sobie robić wodę z solą, egzorcyści przychodzą i mają wodę święconą, wodę z solą, gadżety. Dlatego widzicie, ja wypędzam demony Słowem Bożym, tak? Nie potrzebuję gadżetów i tam wodą święconą pluskać demonów i się drom i pół godziny nic się nie dzieje, tylko się drom. Co to jest, nie? A tu mówię, wyjdź, wychodzi w minutę, nie, za szybko tak egzorcyzmy nie wyglądają. No właśnie tak mają wyglądać egzorcyzmy, bo mają być szybkie. Więc nie do końca chodzi o sam znak, chodzi o twoje serce i teraz pytanie, jeśli nie chodzi o znak, to po co ten znak używasz? Na przykład, jeżeli masz w tyłku, załóżmy ochronę, to po co ci na przykład pierścień Atlantów, nie? Po co ci to? Więc bądź świadomy rzeczy, nie używaj także tych znaków, ale generalnie nie chodzi o to, że nie możesz tego używać. Chodzi o serce, żeby nie bało się po prostu życia, żeby ochronę ściągnąć od Boga. Czyli to, co ja bym zachęcał Ciebie, żebyś zrobił, to to, żeby jeszcze bardziej zanurzyć się w Bożą miłość, w Boże miłosierdzie, w to, kim jesteś w Chrystusie, te wszystkie playlisty początkowe, które są tak naprawdę wymagane przed tą, żeby nie musiało Ci się chcieć, ale tutaj dla świadomości tego, z czym mamy do czynienia, bo tego jest tak wiele, to tak to po prostu wygląda. Są to wszystkie rzeczy, które mają jakąś magiczną moc ochrony w miejsce Boga, bałwochwalstwo, bałwan. Co mówi na to Bóg? Izajasza jest tutaj najlepsze. Dość długi fragment, ale przeczytam go Wam. 44. Wytwórcy rzeźbionych posągów są niczym, a ich piękne dzieła nic im nie pomogą. Oni sami sobie są świadkami, że nic nie widzą ani nie rozumieją, ku swojemu zawstydzeniu. Kto utworzy Boga i odlewa posąg, który nie przynosi żadnego pożytku? Oto wszyscy jego towarzysze będą zawstydzeni. Rzemieślnicy są tylko ludźmi. Niech się zbiorą wszyscy i niech staną.
Przelęknąć się muszą i razem będą zawstydzeni. Kowal kleszczami pracuje przy węglu, młotami kształtuje posąg i wykonuje go siłą swoich ramion, aż z głodu jego siły opadają, wody nie pije i omdlewa. Cieśla zaś rozciąga sznur, wyznacza farbowanym sznurem ciosa toporem, zaznacza go cyrklem i wykonuje go na podobieństwo człowieka, na podobieństwo pięknego człowieka, aby pozostał w domu. Narąbie sobie drzewa i bierze cyprys i dąb lub to, co jest najsilniejsze spośród drzew leśnych, wsadzi jesion, który rośnie dzięki deszczom. Wtedy służy to człowiekowi na opał. Słuchajcie, wtedy służy to człowiekowi na opał, bierze z tego, aby się ogrzać, także roznieca ogień, aby upiec chleb. Ponadto robi sobie Boga i oddaje mu pokłon. Czyni z tego posąg i pada przed nim. Część z tego spala w ogniu, z drugiej części je mięso, przyrządza pieczeń i syci się. Także grzeje się i mówi: ach, jak mi ciepło, widziałem ogień. A z reszty czyni Boga swój posąg. Pada przed nim, oddaje mu pokłon i modli się do niego, mówiąc: ratuj mnie, bo ty jesteś moim Bogiem. Nie widzą oni, ani nie rozumieją, bo Bóg zaślepił ich oczy, aby nie widzieli i ich serca, aby nie rozumieli. I nie rozważają tego w swoim sercu, nie mają wiedzy ani rozumu, by powiedzieć: część tego spaliłem w ogniu na węglu, z tego wypiekłem chleb, upiekłem mięso i najadłem się. Czyż z reszty tego mam uczynić coś obrzydliwego? Czyż mam padać przed klocem drzewa? <laughs> Taki się karmi popiołem, jego zwiedzione serce wprowadziło go w błąd, tak iż nie może wybawić swojej duszy ani powiedzieć, czyż nie jest fałszem to, co znajduje się w mojej ręce. Widzisz? Wszystko, co utworzone rękami ludzkimi, nie ma mocy. Nie ma mocy. To dlaczego to czasami działa? Bo ty i twoje serce i twoja wiara nadaje temu moc. Rozumiesz? I teraz dlatego to się nazywa bałwochwalstwem, bo to nie jest poleganie na Bogu. Człowiek, który polega na Bogu, nie potrzebuje talizmanów, amuletów, świętych różnych rzeczy. Świętych. Właśnie nic nie potrzebuje. Nie potrzebuje krzyży w domu, nie potrzebuje nic. Nic, naprawdę nic. Może być golutki i pachniuszek i może naprawdę modlić się do Ojca, który jest w niebie i który jest w nim, i to starczy, bo Duch Święty jest wystarczający. Nie trzeba mieć żadnych gadżecików. Rozumiesz? O to w tym wszystkim chodzi. Każdy gadżet, który ma tobie coś dać, jest po prostu bałwochwalstwem. Jest tylko jedna rzecz, która tak naprawdę, z której możemy korzystać wedle słowa. Dzieje apostolskie, 19 rozdział. Bóg dokonywał niezwykłych cudów przez ręce Pawła. Werset 12. Tak, że nawet chustki albo przepaski z jego ciała kładziono na chorych, a choroby ich opuszczały, a demony z nich wychodziły.
Zauważyłeś? Chustki. To była, Paweł wykonywał namioty, więc on miał taką chustę, taką przepaskę i tak dalej. I on, kiedy się pocił, wydzielało się z jego ciała po prostu poprzez pot namaszczenie. Namaszczenie jest to siła, która jest na Bożym człowieku do uzdrawiania, do uwalniania od demonów i normalnie fizycznie wydziela się poprzez obecność bądź pot. Jak czytacie Biblię, to wiecie, że cień Piotra też uzdrawiał, widzicie, na 1,5 metra. Oraz właśnie te chustki Pawła. I teraz to, jaki jest błąd ludzi, którzy mają w sercu bałwochwalstwo, jest taki, że nawet kiedy ludzie czczą jakiś obraz, właśnie czczą, tu jest ważne, że nawet jak jakiś obraz uzdrawia, mówią, o, oddajmy mu pokłon, dają mu jakieś specjalne miejsce temu obrazowi i wtedy padają przed nim, mówiąc, no do Boga się modlę, a nie do obrazu. To po jaką jasną, ciasną padasz przed tym obrazem? Więc właśnie o to tutaj chodzi, że istnieje taka możliwość, że po prostu namaszczenie jest na danych rzeczach, na chustkach, na czymkolwiek, tak? Ja mogę wziąć wodę zwykłą i normalnie się nad wodą pomodlić i namaszczenie będzie w tej wodzie. Tylko i kto wypije tą wodę, będzie zdrowiał. Ja to rozumiem, ale to nie znaczy, że teraz mam zrobić z tej butelki świętą butlę i teraz mam ją nosić, myśleć, że ona mnie ochrania i teraz mam jakby bać się jej wypić, bo ona jest Bogiem i teraz mam oddawać świętej butelce pokłon. Rozumiecie, o co mi chodzi? Więc tak samo może być, teraz macie odpowiedź z tymi obrazami, dlaczego one leczą. Po pierwsze, bo ludzie mają wiarę, po drugie, bo być może jakiś namaszczony człowiek położył na ten obraz ręce, spadło tam namaszczenie od Boga, nie od diabła, bo jakby diabeł jeszcze uzdrawiał ludzi, to by był koniec. Diabeł wykorzystuje cuda na swój poczet. To jest całkiem co innego, bo pamiętajcie, diabeł był Lucyferem i dostał moc od kogo? Od Boga. Więc ogólnie uzdrowienia są zawsze od Boga, tylko diabeł może nimi manipulować i oddawać, brać chwałę na siebie. O, tak to powiem. Czyli nie oddawać Bogu czci, tylko samemu sobie i żeby ludzie szli właśnie w te bożki. I teraz po prostu musicie zrozumieć, jak to jest. Obraz, rzecz, książka, jakiejś rzeczy, których dotyka namaszczony człowiek, może być namaszczone. Ja to rozumiem. Nawet rozumiem to, że ktoś śpi w jakimś łóżku i dosłownie, wiesz, ty się położysz nagle w jego łóżku i nagle na ciebie zstępuje moc Boża. Bo ludzie nie rozumieją tego, że wszystko jest energią, więc z potem, z wydzielinami, z tym wszystkim wychodzi normalnie z ciebie także namaszczenie i te namaszczenie usługuje ludziom. Dlatego jak wchodzisz później do domu namaszczonego człowieka, to nagle wow, już coś ci usługuje, tak? Bo są ściany dotykane i tak dalej. Ja często robię modlitwy w stylu, wiesz, że kto te nadproże przejdzie i normalnie dotykam, tak? Ja wierzę w takie rzeczy, że i ściany są u mnie namaszczone poprzez modlitwę. Wiele jest bardzo wiele świadectw, gdzie ludzie wchodzą do na przykład gabinetu, gdzie pastorzy tacy namaszczeni się modlili, to wchodzą do gabinetu, nagle upadają pod mocą Ducha Świętego, a tam nikogo nie było w środku, tak? Więc istnieje namaszczenie, które jest nad człowiekiem, które może być przekonwertowane w jakieś różne rzeczy. Co nie znaczy, że masz czcić daną rzecz i masz się od rzeczy uzależnić. I tu jest klucz.
Więc talizman i amulet jest to rzecz, która ciebie uzależnia, której ty jak nie weźmiesz ze sobą, to tracisz coś. Przecież Duch Święty mieszka w tobie, więc nic nie tracisz, bo Duch Święty jest twoją ochroną. Duch Święty jest ostatecznie, Jezus Chrystus, tak, jest ostatecznie twoją opoką i nadzieją. Dlatego wszędzie, gdzie jesteś, bez żadnych rzeczy, bez żadnych kamyczków szczęścia, masz ochronę, masz przychylność. Dlatego nie musisz rzucać jednym groszem za siebie, nie musisz mieć czterolistnych koniczyn, nie musisz mieć w domu podków ani na samochodzie świętych Krzysztofków. Nie musisz mieć jakiejś tam dziewicy Maryi gdzieś tam, nie musisz mieć relikwii świętych. Owszem, czy czasem nie ma jakichś grobów, gdzie emanuje z nich moc? Czasami jest coś takiego i ja to rozumiem. Tak jak u Eliasza to było z tymi kośćmi, ale to nie znaczy, że masz teraz to czcić miejsca kultu. I teraz idziemy w miejsca kultu. Więc miejsca kultu mają właśnie takie być może nawet namaszczone rzeczy, które być może nawet emanują mocą uzdrowienia, jak święty obraz, relikwia i tak dalej, która ma jakąś nad sobą moc i ewidentnie ludzie doświadczają przy tym cudów. Okej, to rozumiem, tak jak chustki Pawła. Jednak to nie znaczy, że masz kultywować te miejsce. Masz kultywować Boga, który jest wywyższony na wieki wieków. Amen. Rozumiesz? Chodzi o twoje serce. Więc świętość jest w tobie, jeśli jesteś wierzącym, jeśli nie, nie ma go w tobie. I tyle. Tak naprawdę, więc ja nie zalecam chodzić do żadnych świętych miejsc. Można korzystać z różnego rodzaju namaszczenia i tyle tak naprawdę, nie? Chociaż ludzie tutaj już robią różne rzeczy, na przykład niektórzy na grób Smitha Wiggleswortha do Anglii jeżdżą, to był taki przebudzeniowiec i próbują, wiesz, położyć się na grobie i spijać namaszczenie. To są takie no dziwne zagrywki, więc pamiętaj, jak wierzysz w Ducha Świętego, który jest w tobie, to największe namaszczenie możesz mieć poprzez modlitwę w domu, a nie jechać w święte miejsce, żeby ci to usłużyło. Oczywiście czasami Duch Święty przynagli cię, by pójść do jakiegoś Bożego męża i tak dalej, by wziąć tą moc, namaszczenie, uzdrowienia. Okej, ja to rozumiem, ale nigdy ani ze mnie, ani z jakiegoś męża Bożego, ani z jakiejś rzeczy nie robimy świętości. Rozumiesz, o co chodzi? To Jezus jest święty, to On jest jedyną drogą, to On jest pośrednikiem, to Duch Święty jest święty, jest jeden Bóg, który stał się człowiekiem i umarł za nas. Amen. Więc o to tutaj chodzi. Co zatem należy zrobić? Bardzo prosto. Jeżeli wyczuwasz u siebie, że masz jakiekolwiek amulety, bądź twoje serce woła do jakiejś rzeczy, żeby go ochraniały, pokutuj, opamiętaj się. Zaufaj Bogu, że cię ochroni. Wyrzuć te amulety, nie sprzedawaj ich, po co? Inni mają mieć amulety w domu? Wyrzuć to. Czy są to Jezusiki, krzyżyki, czy Maryjki, czy święte Krzysztofki, czy inne amulety, czy inne rzeczy, które zabierają tak naprawdę ci jakieś katechizmy, jakieś różne rzeczy, które jakby masz w domu, bo one jakby moc mają, tak? Po pierwsze, wyrzeknij się tego w sercu swoim, bo wiesz, Można ochronną rzecz naprawdę z jakiegoś kamyczka zrobić na szczęście, prawda? Bo znalazłeś gdzieś kamyk w jakiejś tam sytuacji symbolicznej, która dała ci ochronę i ten kamyk daje ci ochronę, więc ty już w swoim sercu zrobiłeś ze zwykłego kamienia w ogóle bałwochwalstwo, tak? Więc tu nie chodzi o rzecz, ale chodzi najpierw o twoje serce, a później jak jesteś wyzwolony, wyrzuć to wszystko w pierony i zobacz, co się właśnie z twoim sercem dzieje. Bardzo często ludzie, którzy wyrzucają te rzeczy, wymiotują, robią różne rzeczy, bo są oczyszczani od demonów. Pamiętam rodzinę, która miała jakiś święty krzyż z Izraela, z niby z tego drzewa, błogosławieństwo od papieża na jakiejś kartce, na małżeństwie. Wiesz, to wszystkie te takie święte rzeczy, rozumiesz, takie świętości nad świętościami, które dają ci, wiesz, specjalne coś, specjalne błogosławieństwo od papieża, specjalna rzecz, specjalny katechizm, specjalne wszystko. Więc nie chodzi o to, że kartki papieru są złe, chodzi o twoje podejście do tych kartek i po co masz mieć to w domu, jeżeli jest to nieużyteczne. Zdejmij wszystkie krzyże, które masz po prostu w domu swoim, nie w cudzym. Wyrzuć to wszystko w pieruny. Najpierw oczywiście ze swojego serca zaufaj Bogu, zaufaj Jezusowi Chrystusowi, że On jest w Tobie, bo nie potrzebujesz żadnych talizmanów, amuletów. Nie potrzebujesz się udawać do żadnych świętych miejsc. Święty Duch mieszka w Tobie, jak jesteś wierzący. I tu kultywuj właśnie modlitwę, kultywuj to, kim jesteś w Chrystusie, abyś wiedział tak naprawdę, z czym to się je. Błogosławię Was tym. Myślę, że to wszystko. Alleluja. Pozdrawiam. Poznaj zatem swojego wroga. Cześć.